Halo, halo?
O?
Mm. Halo, witam, poproszę o twoją propozycję.
Kran.
Kran. Nie, kran jest w kopercie. Pozdrawiam cię gorąco. No, czy propozycje się skończyły? Nie, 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 nie. Nie kredens. Czekam dalej. Trzeba było spróbować, a więc czekam na kolejne propozycje. Czekam na kolejnych graczy. Zapraszam wszystkich stałych, jak i nowych graczy. Każdy ma równe szanse dostać się do tego programu. No wiadomo, że ma większe ten, który więcej razy próbuje, który nie poddaje się, jeśli nie odnajdzie wolnej linii za pierwszym razem. I jest kolejny taki wytrwały gracz. Dobry wieczór. Na K? W kuchni? Hmm. Tak. Macie rację. To jest coś do jedzenia. Na K. No jeśli nie jest to kalafior, no to co to może być? Co to może być? Nie kalafior. A w tej chwili czekam na zwycięzcę. pięćset złotych do rozdania, do wygrania. Czekam na rozwiązanie. Nie kalafior, a? A co? Pomyśl i z dobrym rozwiązaniem zadzwoń. Bo jestem pewna, że wiesz, że znasz prawidłową odpowiedź. Gwiazdka siedem trzy dwa dwa dwa. Pod taki numer dzwonisz z telefonu komórkowego, a ze stacjonarnego zero czterysta trzysta siedem osiemset osiemdziesiąt osiem. No i jak będzie? To twoja olbrzymia szansa, by wygrać pół tysiąca. Tylko trzeba sięgnąć dłoń po telefon. Trzeba wykręcić mój numer. Trzeba spróbować.
Nie kalafior. A co? Moi drodzy, słuchajcie mnie uważnie. W kuchni na literę K, ale to coś można zjeść. Nie wierzę, że skończyły się propozycje. Przyjrzałeś się? Bardzo dobrze. To teraz zadzwoń do mnie z twoim słowem na literę K. A być może dostaniesz ode mnie pół tysiąca. pięćset złotych. Dla ciebie, ode mnie, już teraz. Olbrzymia szansa do wygrania pół tysiąca. Pomyśl, co to może być? Halo, witam serdecznie.
Tak.
Poproszę o słowo.
Kanapka.
Nie kanapka. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć,
Ay, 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 ay.
pięć, cztery, trzy. Halo, dobry wieczór. Witam w programie Nocne Igraszki. Jak masz na imię?
Bardzo blisko. Krążymy wokół rozwiązania. Tysiąc złotych. Tu i teraz. Za dobre rozwiązanie. Coraz bliżej. Coraz bliżej dobrej odpowiedzi. Coś słodkiego. Coś słodkiego. Na K. Coś słodkiego. Takiej wielkości. Zawinięte w papierek. Mniam, mniam. Cały czas jestem i czekam. Kochani, ja tu cały czas z wami jestem i czekam na telefon w sprawie mojej zagadki. Aby wygrać tysiąc złotych. Podaj mi to słowo, a być może za chwilę staniesz się bogatszy o tysiąc złotych. Ale nie czekaj, aż ktoś cię wyprzedzi. To jest twój tysiąc, twoje rozwiązanie, twoja odpowiedź, twój pomysł. Więc zapraszam. Trzeba odrobinę powalczyć, trzeba natrafić na wolną linię telefoniczną. Może udać się za pierwszym razem. No i tego ci życzę. A jeśli nie, to wykręć mój numer ponownie. Aż w końcu dotrzesz do mojego studia i głośno i wyraźnie podasz mi swoją propozycję. Choć to dobre słowo. Tysiąc złotych. Myślisz, że nie warto pograć o taką kasę? Ja uważam, że warto. Bo robi się coraz później. Halo, halo, dobry wieczór. Halo, witam.
Dobry wieczór.
Poproszę o rozwiązanie.
Krówka.
Nie krówka, nie krówka jest w mojej kopercie, ale jesteśmy o tyle, o tyle, bo takiej wielkości jest krówka i takiej wielkości jest moje rozwiązanie. Tak, chodzi o pewien cukierek.
Słyszysz? Jest podpowiedź. Nie krówka, nie krówka jest w mojej kopercie. Inny cukierek na K. Ja poproszę o podpowiedź. To jest twoja podpowiedź. Jesteśmy bardzo blisko rozwiązania. Bardzo blisko. Trzymam kciuki za ciebie. To jest twoja olbrzymia szansa. Przecież znasz rozwiązanie. To zgłoś się po dwa tysiące złotych. Ostatnia szansa dla ciebie. Dwa.
Ay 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 ay.
Mamy dwa.
Ay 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 ay.
Mamy zwycięzcę. Dzisiaj dwa tysiące złotych. Jakie cukierki ukryły się w mojej kopercie? Trzymam za ciebie kciuki. Proszę pana, ale proszę zostawić moją kanapę. Ja jeszcze nie kończę tego programu. Prawie mi się udało ustrzelić go. Widzieliście to? Wynoszą mi moją różową kanapkę.
Ay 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 ay.
Mój znak rozpoznawczy moich nocnych igraszek. No jak to możliwe? Ja jeszcze nie kończę tego programu. Jeszcze może mi światła zgasicie, co? No się zdenerwowałam. Tu mam dwa tysiące złotych. Mam ukryte dwa tysiące złotych. I ja najpierw oddam tą kasę, a potem będziecie wynosić moje kanapy. Ale wiecie co? Nie mam dla was dobrej informacji. To jest niemożliwe, co się dzisiaj dzieje w tym moim studiu. Moi drodzy, dwa tysiące złotych. Na koniec programu. Uff, jeszcze mi na chwilę zapalili to światło, ale... Ha!
Karmelek?
Nie!
Ay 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 ay.
Nie!
Nie. Chyba, chyba wyraźnie widzicie, że nie karmelek. Trzy, liczę, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedna szansa, no dwa tysiące dwa. Kuku. Fuhu. Jeden. Halo, dobry wieczór. Halo.
Dobry wieczór, cześć, witam.
Witam, cześć. Jakie to słowo?
Yy, to są kukułki, prawda?
Tak, jak masz na imię, kochana?
Magda.
Magda, moja imienniczka, dlatego dwa tysiące złotych dla ciebie ode mnie w tym programie. Gratuluję ci, dziewczyno, uratowałaś mi ży- życie. To nie były karmelki, to były kukułki, a ja zapraszam na jutro. Jutro też ogromna kasa. Pa!